Tilly i parada dżungli. Dżungla była pełna hałasu i emocji. Małpy huśtały się na pnączach, papugi dekorowały gałęzie kwiatami, a słonie ćwiczyły trąbienie. Co się dzieje, te? Zapytała Tilly, tygrysica, poruszając ogonem. To wielka parada dżungli, pa! Wykrzyknął tukan Luma. To wydarzenie ma miejsce tylko raz w roku, kiedy wszystkie zwierzęta spotykają się, by świętować przyjaźń. Oczy Tilly rozbłysły. Dołączmy! Surkatka Mina klasnęła w łapki. Zrobię serpentyny z liści. Słoń Bumble rozpromienił się. I poniosę sztandar. Przyjaciele pracowali cały ranek. Mina wiązała kwiaty w girlandy, Luma fruwała nad głowami niczym wstążki z pnączy, a Bumble namalowała przyjaciele z dżungli na zawsze na dużym liściastym banerze, używając jagód i błota. Gdy słońce osiągnęło zenitu, rozbrzmiały bębny. Parada rozpoczęła się od tańca małp, a za nimi szły słonie, papugi i jelenie. Tilly i jej przyjaciele dumnie maszerowali pośrodku, machając do wszystkich. Powietrze wypełniło się muzyką, śmiechem i wiwatami. Nawet najbardziej nieśmiałe stworzenia wyjrzały zza krzaków, by obserwować zabawę. Tilly radośnie mruknęła. Patrzcie, jak wszyscy się uśmiechają! Gdy parada dotarła do brzegu rzeki, zwierzęta utworzyły duży krąg. Razem zaśpiewały piosenkę o przyjaźni, której słowa niosły się echem wśród drzew. Duzi czy mali, blisko czy daleko. Razem lśnimy jak gwiazda dżungli. Kiedy piosenka dobiegła końca, niebo zapełniło się motylami, które Luma potajemnie zebrała, trzepoczącymi niczym konfetti. Bumble zaśmiała się. Najlepsza parada w życiu. Tilly uśmiechnęła się do przyjaciół. Serce dżung... dżungli bije najgłośniej, gdy wszyscy świętujemy razem. Tej nocy gwiazdy na niebie zdawały się migotać w radosnym rytmie parady w dżungli.